Dzień dobry, Andrzej Pasiekaule. Dzisiaj czternastego lutego, walentynki. Szykuje się jakiś oblot, jest za piętnaście dwunasta i pszczółki się pomału oblatują. Drugi zaczyna też już pomału startować, a w trzecim już cisza. Ładnie sobie pszczółki brzęczą. Aż miło popatrzeć. Pójdę może pokazać, co zrobiłem do tej pory. Idziemy. Tam będzie trochę ciemno na początku. Muszę zaświecić światło. A, główny wyłącznik. No, świeć się. Proszę, tu jest trochę korpusów narobionych. To są akurat połówki. Zostało mi jeszcze raz do pomalowania. Beleczki, daszki. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, mam nadzieję. Yy, tu mam dennice porobione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tam jest dziewiąta. Dwie rojnice. Dwie rojnice. Skrzynka.
W sumie koło dwudziestu uli. Także trochę czasu spędziłem. Tu mam zatwory takie boczne porobione. Kilka sztuk. O, tak mniej więcej wygląda. Ostatnio byłem w sklepie. Trochę takich podstawowych rzeczy do pszczół kupiłem. Proszę, jakieś numerki do wychowu matek, do odparowania kwasu wszelkich rodzajów, yy, podkarmiaczki. Yy, tu mam nawet naszykowane wiatrak, wiatraki, ale to są chyba na dwadzieścia cztery wolty, raczej chyba nie będę ich stosował. Potrzebuję na dwanaście. Apiwarol, kwas szczawiowy, o, dłuto, naciągacz do ramek. Tu dostałem taki kolega w ten sposób yy, dokarmia sobie pszczoły. Yy, słoik kładzie na to i zamiast beleczek, ramek czy tam yy, kombinowania to robi coś takiego. To jest jakiegoś sita i po prostu daje. Jest to chyba kwasoodporne. Jest trochę, tu mam taką podkarmiaczkę jeszcze od niego, co na początku. Proszę, z szybką. O, tak to mniej więcej wygląda. Tu wchodzą pszczoły tędyk. Są taka mała szafka na razie musi wystarczyć. O, tu jest ul zrobiony. Chciałem zobaczyć, jak te znaczki tylko wyglądają. Jedną ręką trochę niewygodnie.
O, tu mam zrobione się. Na lato może się przyda clockboard. Proszę. O, w ten sposób. Pod spodem krata. Tak mniej więcej to wygląda. Tu mam zamknięcie. O. I można byłoby ciągnąć matki. Musiałbym to ustawiać chwilę. O, tu mam jeszcze jedną dennicę.
Wołał cię, kurwa, głuchy! Co ty chciałeś? Mów mi, o co się chodzi.
Przyszedł kolega Maniek. Trzeba będzie kończyć. Do usłyszenia, do usłyszenia Andrzej Pasiekaule.